Redaktor, witam panią redaktor w studio i cały zespół, a także wszystkich naszych radiosłuchaczy o poranku.
Właśnie, poranek i stąd ten lapsus językowy. Pani poseł, w dzisiejszej Rzeczpospolitej czytamy, że Mińsk dyktuje warunki, Bruksela dzwoni do Moskwy. Chodzi oczywiście o nielegalnych imigrantów. Pani minister, jak można pomóc tym ludziom, którzy zostali w Afganistanie, którzy... Mówię o uchodźcach oczywiście, nie mówię o imigrantach zarobkowych, ale część osób zostało w Afganistanie, nie wszystkim się udało wyjechać.
Tak, sytuacja rzeczywiście jest bardzo trudna. Należy bardzo ubolewać, ale też wyciągnąć wnioski z tej akcji, która odbyła się co do kwestii wycofywania wojsk z Afganistanu. I sytuacja jest bardzo trudna, oczywiście zdestabilizowana i to będzie na pewno przedmiotem wielu analiz. Natomiast w tej chwili wobec tego, co dzieje się w Afganistanie, więc przejmowanie rządu, właściwie już mamy rządy talibów i tak naprawdę jest nowa sytuacja polityczna. I w tej nowej sytuacji politycznej musi odnaleźć się wielu graczy na scenie politycznej, ale wiemy dobrze, że krok przed na przykład Unią Europejską, która powinna tutaj zrobić bardzo wiele w sensie dyplomatycznym, no krok przed nimi już zrobili Rosjanie i zrobiła Rosja i zrobiły Chiny. Więc widzimy, że ta sytuacja jest bardzo dynamiczna. Więc talibami, bo myślę, że nic innego nie pozostanie, jest to trudna sytuacja. Na pewno jeśli miałaby być jakakolwiek forma uznania tego rządu, należałoby naprzód w pierwszej kolejności wpuścić organizacje międzynarodowe, organizacje humanitarne, organizacje, które pomogłyby tym, którzy są w tej chwili w najtrudniejszym położeniu, a także kwestia traktowania tych, którzy wcześniej współpracowali z Amerykanami bądź z sojusznikami. I to jest w tej chwili absolutnie bardzo trudne, ale bardzo wielkie zadanie dla dyplomatów zarówno krajów tych dużych, takich jak jest powiedzmy Stany Zjednoczone, ale przede wszystkim też Unii Europejskiej. Tu byłaby duża rola Unii Europejskiej, ale niestety patrząc na to, że osoby, które odpowiadają za tą dyplomację, chociażby takie jak pan Borrell, no jeśli popełnia takie kardynalne błędy jak wizyta w Rosji tuż po aresztowaniu pana Aleksieja Nawalnego, kiedy takich rzeczy się nie robi, po prostu takie wizyty się odwołuje, no to pokazuje, że to wszystko Punktu widzenia Unii Europejskiej może po prostu posypać się jak domek z kart w sytuacji bardzo dużej ekspansji, jeśli idzie o Afganistan w tej chwili Rosji, a także Chin. Wiemy, że to jest kwestia dotycząca złóż, dotycząca wielkich interesów, ale i też wprowadzania ideologii taką, jaką Rosja potrafi wprowadzać, a czego osobiście zaznaliśmy. Więc sytuacja jest bardzo trudna. Tym niemniej uważam, że należy rozmawiać tak, aby albo pomóc na miejscu tym osobom, albo, no bo ufać nie należy, jednak talibowie pokazali, co potrafią. Ja nie do końca ufam temu, że, nie wiem, kobiety będą mogły studiować, bo słyszymy, że i takie sygnały są wysyłane, pewnie po to, żeby w jakiś określony sposób społeczność międzynarodowa zmieniła swoją opinię o talibach. Czas pokaże, czy rzeczywiście tak będzie. Tym niemniej w tej chwili jest wielki czas dla dyplomacji, ale warunkiem byłoby to, aby wpuścić przede wszystkim pozarządowe organizacje pomocowe, humanitarne, bo to jest w tej chwili najbardziej potrzebne, a także te, które rzeczywiście mogłyby przekazać informacje, czy przestrzegane tam są prawa człowieka, szczególnie wobec tych, którzy no, jest duża obawa, że mogą być przez talibów po prostu bardzo źle traktowani.
Bardzo ważne jest bardzo ważne są tego typu działania. Czy się talibowie zgodzą? Raczej jest to wątpliwe, ale trzeba robić wszystko, co jest w tym możliwe.
Tak, ale trzeba próbować, tak.
Tak, trzeba przynajmniej próbować. Pani minister, Bruksela bardzo naciska na Polskę. Część komentatorów mówi, że to jest pchanie Polski w kierunku polexitu. Szef Biura Polityki Międzynarodowej, który był gościem kilkanaście minut temu w Polskim Radiu 24, pan minister Jakub Kumoch mówi, Polska jest członkiem Unii Europejskiej, nigdzie się nie wybieramy, natomiast naciski Brukseli są coraz ostrzejsze i to się zaczyna robić bardzo poważny problem.
Tak, rzeczywiście to jest bardzo poważny problem, szczególnie jeśli idzie o kwestię odbioru przez poszczególne społeczności działań Unii Europejskiej, bo być może są, a są, nie, nawet nie być może, źle się wyraziłam, są takie siły w Polsce, które chciałyby, mówię tutaj o polskiej opozycji, które chciałyby jakby rzucić to odium w tej chwili na rządzących i obarczyć nas tym, że rzekomo są polexitu. Ale badania nastrojów i tego, że my jesteśmy jednak narodem, który w tej chwili bardzo ciężko pracuje, nie tylko nadrabia bardzo wiele i w szybkim tempie po czasach mrocznych, które mieliśmy przed 89 rokiem. Mówię w tej chwili o rozwoju gospodarczym, ale i nie tylko, ale i też poradziliśmy sobie po pandemii. Natomiast to, na co sobie nie pozwalamy narzucić, to wszelkiego rodzaju ideologii, która niestety płynie z salonów brukselskich. I teraz jest dyskusja i trzeba jasno i wyraźnie pokazać, że Komisja Europejska tak naprawdę powinna zajmować się kwestiami bardzo technicznymi, kwestiami, które mają na celu doprowadzenie do tego, aby jednak krajowe plany odbudowy we wszystkich krajach Unii Europejskiej, bo przypomnijmy, że o tych kwestiach decyduje przede wszystkim Rada. I to jest najważniejszy organ, czyli organ składający się z przywódców wszystkich 27 państw, a nie Komisja Europejska, która chce i ma takie dążenie do tego, żeby stać się potężnym rządem Unii Europejskiej. W związku z tym ta narracja, w szczególności naszej opozycji, niestety różnych pożytecznych, może nie dokończę z punktu widzenia na szacowne radio, osób w Polsce, życzyłaby sobie tego, żeby wprowadzać również w tej materii pewną, no można powiedzieć, destabilizację i krzyczeć, że to rząd, który domaga się przede wszystkim przestrzegania prawa przez Komisję Europejską, przestrzegania prawa przez pana komisarza Reyndersa, przestrzegania prawa przez panią Verę Jourową, a nie naginania prawa bądź interpretacji prawa tylko dlatego, że Unia, wiemy też, jest grą potężnych interesów i jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. I to jest też pewien straszak.
Ale tu wejdę w słowo, pani minister.
My nie chcemy, jeśli... Tak.
Pani minister, to już wejdę w słowo, ponieważ przecież powiedziała pani o działaniach, które nie do końca są zgodne z traktatami unijnymi u brukselskich urzędników. Mamy naciski, mamy wręcz działania takie, żeby prawo polskie, prawo narodowe zostało podporządkowane całkowicie prawu Unii Europejskiej, takiemu, jakie obowiązuje w Unii Europejskiej. Przecież to jest niezgodne z traktatami. Przecież wyższość Trybunału Konstytucyjnego danego kraju jest wyższa niż prawo unijne.
Ale rzeczywiście pani... I orzekły w wielu sprawach różne trybunały, jak chociażby też Trybunał w Karlsruhe. Więc tutaj próba wywierania nacisków, szczególnie w tej chwili przez pana Reyndersa, który jest bardzo aktywny w tej materii. Przypomnijmy, że pisze listy, prawda? Listy, które sugerują, żeby wycofać wniosek z premiera i polskiego rządu, z Polskiego Trybunału Konstytucyjnego, który ma wypowiedzieć się na ten temat. Przypomnijmy, że również Polski Trybunał Konstytucyjny w zupełnie innej sytuacji politycznej raz wypowiedział się w tej kwestii, więc oczywiście i to jest jasne i tutaj w tej chwili wobec tej bardzo trudnej sytuacji, przed którą stawia nas Komisja Europejska, trzeba jeszcze raz zapytać Trybunał i ugruntować w tej kwestii kwestię interpretacji prawa.
Dwukrotnie, przypomnijmy, pani minister.
I to jest oczywiste i dlatego tutaj to działanie absolutnie pozatraktatowe powoduje też pewną niepewność wśród Polaków, no bo my umawialiśmy się na traktat, wstępując do Unii Europejskiej, na jego zapisy, w których jasno i wyraźnie wiemy, co możemy, o czym możemy i chcemy z Unią rozmawiać, ale są też pewne obszary, które są zastrzeżone tylko i wyłącznie dla państw członkowskich, są tylko i wyłącznie domeną państwa i takim Taką kwestią, przypomnijmy, jest chociażby organizacja wymiaru sprawiedliwości, czy kwestie dotyczące spraw ideologicznych, czy na przykład też i kwestie ochrony zdrowia.
I właśnie powiedziała pani minister o sprawach ideologicznych. Unia Europejska chce karać samorządy i odbierać im pieniądze za to, że podejmują uchwały chroniące młodych ludzi, chroniące rodziny, mylnie nazywanymi uchwałami anty-LGBT. Profesor Jan Duda wczoraj w wywiadzie dla Gazety Krakowskiej, Dziennika Polskiego mówi: my jako radni niczego nie zabraniamy, ale z Komisji Europejskiej dochodzą do nas sygnały, że mamy obowiązek promowania różnorodności preferencji seksualnych. Oznacza to zmuszanie nas do promowania neomarksistowskiej ideologii gender, którą uważamy za społecznie szkodliwą i mamy do tego prawo. Uchwała jasno przedstawia niezgodę na określanie działania. To mówi w Gazecie Krakowskiej, Dzienniku Polskim profesor Jan Duda.
I pan profesor ma w 100% rację, ja to potwierdzam. To jest absolutna, to już nie jest próba, to jest szantaż, który jest stosowany wobec Polski, na przykład wobec polskich samorządów, które mają pełne prawo do stanowienia aktów prawa miejscowego różnej rangi, ale przede wszystkim też mają prawo do ochrony dzieci, do ochrony rodziny, czyli tych wartości, na których stanęła również Unia Europejska na swych chrześcijańskich korzeniach, a tak bardzo w tej chwili zmieniła swój bieg. I to jest jakby pokazanie, że jeżeli nie dostosujemy, bo moim zdaniem kwestia wymiaru sprawiedliwości, wykorzystywanie pewnych osób, takich jak tych, które, no, krótko mówiąc, nie kreują pozytywnego wymiaru sprawiedliwości, wykorzystywanie tych osób do tego, żeby mówić, że u nas nie ma niezawisłości, że u nas sądownictwo nie należy przede wszystkim też zmieniać, no to tutaj widzimy, że to jest tylko pretekst, że tak naprawdę w głębi, w podstawie jest to, że mamy te wszystkie pomysły na rodzinę, na nowego człowieka, na inżynierię nowego człowieka wdrażać, tak jak sobie tego życzą panowie i panie z Komisji Europejskiej. To jest absolutna pokazówka. Trzeba sobie zdać sprawę z tego. My już przecież zrobiliśmy krok wstecz, prawda? Jakby zastopowaliśmy te reformy, żeby no, tutaj rozmawiać z Unią Europejską. Nie chcieliśmy być, jakby też pokazać, że mamy dobrą wolę, ale widzimy, że to tak naprawdę do niczego nie doprowadziło, że tutaj nie chodzi o wymiar sprawiedliwości ostatecznie. Jest to narzędzie do tego, żeby wprowadzać te wszystkie zamysły, o których tutaj też i wspomniał pan profesor i o których mówi bardzo dokładnie i szczegółowo chociażby uchwała Małopolski. Zresztą ja myślę, że uderzenie w Małopolskę, tą tak bardzo tradycyjną i taką, która no, rzeczywiście wielu, wielu ludzi bardzo hołduje wartościom rodziny, wartościom chrześcijańskim, kwestii ojczyzny, w kwestiach narodowych. Ona w mojej ocenie została obrana za cel i ma być ukarana. Ja myślę, że nie poddawajmy się temu szantażowi. Jestem tego zdania, że trzeba, że jednak o wszystkich kwestiach decyduje Rada, że mamy też w wielu kwestiach oręż, bo jest jednomyślność, jeśli idzie o pewne decyzje w Unii Europejskiej. Zawsze możemy ten oręż wykorzystać i tutaj trzeba twardo, no to jest spór, to jest wielki spór ideologiczny w Unii, nie powinniśmy się ugiąć.
I musimy kończyć, pani minister. Potwierdzam, ponieważ pochodzę z Małopolski. Małopolska są twardzi.
Pozdrawiamy Małopolskę, <laughs> tak.
Tak, i to właśnie przecież stamtąd wyszła pierwsza kadrowa, tam byli pierwsi ułani Piłsudskiego.
I nie tylko.
Wiem, o czym mówię, bo mój dziadek był ułanem marszałka, także rzeczywiście mocny region. Miejmy nadzieję, że to już wszystko, wszystko razem, tak.
No jeśli jeszcze dodamy górali, no to już mamy absolutnie cudowny komplet, tak.
Dziękuję bardzo pani Beata Kempa, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, wiceszefowa Solidarnej Polski, była minister w Kancelarii Prezydenta i byłam wiceminister Sprawiedliwości. Dziękuję pani minister.